Dzień dobry, witam. Mieliśmy taką małą wakacyjną przerwę. No a wracać z wideo trzeba. A więc tak, słuchajcie, jeżeli czujecie ten klimat i chcielibyście być kierowcami samochodu ciężarowego, no to nic nie stoi na przeszkodzie, jak tylko wziąć sprawy w swoje ręce i działać. Pytanie, od czego zacząć i ile można na tym kasy zaoszczędzić, bo to jest bardzo ważne. Więc jak ja to robiłem? Na początku to oczywiście co? Podzwońcie po wszystkich szkołach, podopytujcie co i jak, bo uwierzcie mi, że w momencie, kiedy ja robiłem prawo jazdy, obdzwoniłem szkoły, to okazało się, że pomiędzy jedną a drugą szkołą było nawet 700 zł różnicy w kursie. Mało tego, jeżeli zdecydujecie się w tej samej szkole robić kurs C+E, to bardzo często szkoły, a i jeszcze oprócz tego świadectwo kwalifikacji, to pamiętajcie, że każda szkoła w momencie, kiedy robicie pełny pakiet u nich, da Wam rabat, a więc nie tylko będzie taniej o te 700 czy ileś złotych, ale oprócz tego, gdy weźmiecie pełny pakiet, to będzie kolejnych parę stówek. Mi udało się zaoszczędzić około 1000 złotych. Jak to zrobić dalej? No to już Wam opowiadam. Wsiądę tylko do samochodu i podczas jazdy Wam to poopowiadam. Jak to wygląda? Sam zdziwiłem się, że w momencie, kiedy chcemy zrobić pełne szkolenie, o, gdzieś kluczyki zapodziałem, kiedy chcemy zrobić pełne szkolenie, to można aż tyle pieniędzy zaoszczędzić. W wyszukiwarkę Google'a sobie wpiszecie lista rankingowa szkół jazdy w danym rejonie. Lista rankingowa polega na tym, że media opisują bardzo często, w której szkole jest największa zdawalność wśród kursantów. I to jest, powiem Wam, idealna informacja dla Was, jeżeli staracie się zrobić kategorię C+E. Zorientujcie się, wyszukiwarka Google'a, wpisujecie ranking szkół jazdy C+E i tam będziecie mieli, która szkoła tak naprawdę ma największą zdawalność wśród kursantów. Ja akurat właśnie taką szkołę wybrałem, która miała najwyższy współczynnik zdawalności. No i powiem szczerze, że jestem zadowolony, bo o dziwo zarówno C, jak i E udało mi się zdać za pierwszym razem.
No to o czymś świadczy. Kolejna sprawa to są badania psychologiczne. No to nie musicie na początku przejmować się tym, gdzie zrobicie te badania. Otóż bardzo często, w zasadzie 95% szkół ma podpisane umowy z pracowniami psychologicznymi, ma podpisane umowy z lekarzami, którzy Was przebadają odnośnie predyspozycji do prowadzenia pojazdów ciężkich. A dlaczego warto zrobić kurs C+E, zostać kierowcą zawodowym? No to tylko spójrzcie. Taki deficyt jest na rynku kierowców ciężarówek, że bez przerwy firma za firmą szuka gościa, który ma C+E i do tego kwalifikacje. Można by powiedzieć, że jest w zasadzie rynek kierowcy, no bo nawet będąc na Master Truck Show w tym roku, jeden z kierowców, który jeździ Volvo, powiedział, że jak szef mu kupował ten samochód, to on powiedział, że on chce tylko Volvo, jak szef kupuje samochody nowe, to on chce tylko Volvo, bo inaczej się rozstajemy. No wow, czy to nie jest rynek kierowcy? A, no i jeszcze bardzo ważna rzecz, o której nie powiedziałem na początku. Odnośnie badań, bo bardzo często jest tak, że na początku może nie jesteście zbyt zdecydowani na to, czy wy będziecie to E robić, czy nie. Może najpierw zrobię C, a później zrobię E. No to w momencie, kiedy idziecie na badania, to róbcie sobie te badania w pełnym pakiecie. Tak jakbyście chcieli robić pełny komplet C plus E plus świadectwo kwalifikacji. Dlaczego? Bo w momencie, kiedy zrobicie C i będziecie chcieli jednak zrobić E, to pamiętajcie o tym, że jeżeli za pierwszym tym podejściem nie zrobicie sobie pakietu, to przy kolejnym będziecie musieli znowu płacić za badania, a więc kolejne parę stówek idzie do kosza. Róbcie komplet C plus E, świadectwo kwalifikacji, potem tylko każde zaświadczenie wyjmujecie i idziecie robić sobie to, co chcecie w danej chwili. Pamiętając, że te badania przecież są ważne przez 5 lat, więc tutaj jakby czy one zrobiliście je pół roku temu i nagle się zdecydowaliście, że robicie te E, no to to zaświadczenie jest wciąż ważne, tak? Więc idziecie z tym zaświadczeniem, kładziecie na stół i robicie, bez żadnego problemu. No i oszczędzi wam to sporo kasy, tak? Kurczę, w zasadzie to powinni mi płacić za to, że promuję zawód kierowcy C plus E. Bo to fajna praca, fajna przygoda.
No i generalnie płacą wam za to, że siedzicie i nic nie robicie. Cześć, bywajcie.